Witam was w takim odcinku Gotuj z Gracjanem w drugim, bo dzisiaj Gracjan Roztocki zobaczy orzechy laskowe. Napiszcie mi w komentarzu, widzowie, czy wy lubicie orzechy laskowe, bo ja lubię orzechy laskowe, to ja daję lajka. No, no, jest lajk? A, jest. Dobra, zapraszam was do oglądania, tu popatrzycie, jak wyglądają orzechy laskowe.
Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki, a dzisiaj w Gotuj z Gracjanem będą orzechy. Orzechy laskowe. Wspaniałe i cudowne orzechy laskowe. Pyszne, przepyszne orzechy laskowe. Wyśmienite, znakomite. Orzechy, orzechy, orzechy laskowe, orzechy laskowe są pyszne, przepyszne. Orzechy, orzechy, orzechy laskowe są pyszne, przepyszne orzechy laskowe. O! Pięknie wyglądają. Cudowne orzeszki laskowe. A ja teraz będę kosztować, jak orzechy laskowe smakują. Ale zanim posmakuję, jak smakują orzechy laskowe, to wpierw chciałem, chciałbym powiedzieć trochę o orzechach właśnie laskowych, że rosną właśnie na leszczynie i są pyszne, przepyszne. To są po prostu owoce leszczyny. Orzechy laskowe, owoce leszczyny. No i co ciekawego, mają bardzo dużo w sobie witaminy E i dzięki temu są dobre, jeśli ktoś chce być długo młodym. Młodym być i więcej nic. I właśnie jeść orzechy laskowe, to wtedy długo będzie się młodym, a poza tym orzechy laskowe Są wykorzystywane oczywiście do, do najprzeróżniejszych potraw. I są w czekoladzie, i są w jakichś deserach. Są torty, lody orzechowe z orzechami właśnie laskowymi, ale również właśnie są w takiej formie naturalnej, są łupane i niełupane.
No nic nie wiem, teraz tyle.
Z tego, co y, mówią, to podobno najlepiej kupować właśnie takie orzechy laskowe w łupinkach, nie, nie łuskane, tylko właśnie takie, dopiero do łuskania.
To nie wiem, ale to pewnie będzie. Może za dużo tego nie będę. No właśnie.
Dlaczego? Ponieważ właśnie podobno najwięcej witamin właśnie mają w sobie, jak są co dopiero yy, ze skorupki usunięte i od razu bezpośrednio zjedzone. Natomiast jak są już takie gdzieś tam,
No wczoraj tam, ja miałam tylko coś do picia kupiła, bo tak w sumie nie było wiadomo, co to zrobić, a też wiesz, znowu tyle nie robić, żeby to po prostu zjeść od razu, prawda?
Mm. Mm.
No, ja też tego jedzenia mam, mam, ten, mam dosyć i... A wczoraj wiesz, co było w sklepach, prawda? No, no w Lidlu to samo było. No, w Lidlu było to samo. To samo było. No, nie wiem, czy ona do kościoła idzie, czy nie idzie, czy jak. O tej jedenastej czterdzieści to nie wiem, nawet.
Buongiorno, Brad. Wybierz ulubione ziarna i przygotuj kawę za jednym dotknięciem.
co powoduje właśnie, że mocne są kości i zęby, zęby i kości bardzo mocne. Tenże.
No cześć, do kościoła idziesz?
Aha, jeszcze, jeszcze podobno właśnie można zrobić jakieś takie na kaszel coś z tych orzechów.
Tak? Aha, myślałam, że może idziesz, że masz ten telefon. A na, na którą to możesz przyjść?
Także no, mają bardzo dużo właściwości.
Nie? Może na piątą.
Poprawiają też pamięć, myślenie.
To jak coś, to na piątą.
Yy, mają w sobie też i magnez, który, dzięki któremu, dzięki magnezowi yy, stresu unikniemy.
Coś chyba też zrobiła, ale jak wiem, to tak myślę Kochanowskiego, tak ten. No. To my to zrobimy i jak coś, to ten.
Yy, a nawet jak mamy stres, to pomaga to po prostu ten stres przezwyciężyć.
Ja ci dam zrobimy, tak? No. No dobra. To chyba kupić?
I, i jeszcze są dobre, zapobiegają, zapobiegają cukrzycy.
Nie ma, nie ma.
Tak więc, że oczywiście, oczywiście właśnie z orzechów laskowych produkuje się też i, i olej, który najlepiej jeść na zimno, do sałatek i jakichś tam innych deser, deserów.
Nie wiem, czy to nie wiem, to tak na razie jeszcze od obiadu zobaczę, co zostało.
Tak samo nalewki się właśnie produkuje.
No tak.
No i dużo, dużo różnych zastosowań mają orzechy laskowe, ale tak jak właśnie powiedziałem, najlepiej je jeść o takie eleganckie, super fajne orzechy. Nie, nie, yy, yy, zaraz przed zjedzeniem yy, ze skórki, yy, ze, z łupinki usunięte.
No już dzwoniłam do mamy. Zero.
Właśnie mają taką łupinkę.
Aha, przed tym tableta.
Tutaj teraz biorę,
Mhm, mhm. No.
biorę orzecha laskowego i będę gniótł
Wiesz co, co mama? No na siedemnastą, co? Od razu obiecałam, że jak królowo oczywiście.
z tej łupinki usuwać. Uwaga, ściskam mocno.
Nie wiem, nie wiem, czy, czy znowu nie chciałam brnąć.
O, jest, poszło. I teraz
No.
usuwam łupinkę,
No, no bo ona mówi, że może na osiemnastą, ja mówię, no jutro do szkoły, co? Ja jeszcze muszę tutaj zupę zrobić, i później takie siedzenie.
bo wiadomo, łupinka jest twarda, łupinka nie jest dobra do jedzenia.
No, to jak coś ten.
I teraz kosztuję orzecha.
A dowiesz się? Mówię do niej, a coś trzeba kupić? A nie wiem. No, no, no nie, nie, nie wiem. Już tak wysysa tą energię, że ja nie wiem, po prostu dajcie spokój. No ja przecież ile chodzę, ile dzwonię, ile mówię non stop.
Mhm.
I tak, i tak, tak też jest źle, to ja nie wiem.
I to jest to.
No. Już taką ma tą energię, że ja pierdzielę normalnie.
Bardzo smaczne. Lekko słodkie, ale nie za bardzo.
Ile...
Jeszcze jednego orzecha sobie jest.
No.
Tak w środku właśnie wygląda
No, no już taka ja nie wiem, jaka się robi.
orzech
Jakby wyszła się, no, do kościoła nie mówi, prawda?
już z łupinki obrany.
No nie wiem, o co chodzi. Może chodzi o to, że wiesz, ja jej mówiłam, że, że tego szóstego może pojedziemy na cmentarz, do taty. Nie, no ja wiem, że nie, ale wiesz jak to jest.
Smakuje wyśmienicie, przepysznie.
To tak jak ty, mama, no wiesz, jesteście moją rodziną, jak widzę, że coś się dzieje, no to ja też tak nie umiem, tak?
Tenże łupinki
Żeby później było jakieś nieszczęście albo coś, co?
usuwamy, bo łupinki, oj, taka łupinka to jest strasznie niebezpieczna, także łupinki trzeba usuwać.
No ja w tygodniu, no nie, ona by tego nie powiedziała, no ale poniekąd może gdzieś tam,
Natomiast ze środka jemy mm, właśnie tego orzeszka już eleganckiego i on jest pyszny, przepyszny.
rozumiesz, może o to chodzi. Ja nie wiem, ona jest taka, ja nie wiem, po prostu
Także polecam, pozdrawiam
I już, już widzę, jaka, i ja nie wiem, dobra, jest ta Wigilia i jaka znowu będzie atmosfera na tej Wigilii.
i na razie. Cześć! Jeszcze następnego orzeszka. O, jest.
No ale po co to tak?
Jak się tak łuska
No, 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 no debili z ludzi robi, no Matko Boska.
z łupinek dziadkiem do orzechów, to lepiej oczy zamykać, bo może czasami trafić po prostu w twarz taka, taka łuska, taka łupinka ostra.
No tak, no i tak jak tak posiedzisz, to musisz coś pod ten ryj podstawić, no bo nie będziesz tak posiedziała.
O, następny orzeszek. Piękny. Mm.
No i to tak cały czas takie wymuszanie na kimś. No.
Pyszny, przepyszny. Pozdrawiam. Cześć, na razie. Pyszne, pyszne, przepyszne.
No.
Orzechy, orzechy, orzechy laskowe.
A może a nie, nie mogą być takiego pomysłu, jak jej tak bardzo też źle zaproponować, to przyjdźcie.
Są pyszne, przepyszne. Są doskonałe.
W ogóle dlaczego to jest takie, kurde, wszystko zamknięte na innych?
Mm.
Zaprosiłaś, mimo wszystko, że pamiętasz, co było. Tydzień wcześniej.
Rabat do pięćdziesięciu procent na wybrane meble. Jysk.
Dzięki za to.
Scandinavian.